Tu Mari Mari. Zapraszam Was na dzisiejszą wznowę zdrapki Super linie w kolorze różowym. Dwie sobie nadrapałam. Jedną zostawiłam w całości, zdrapię dla Was, albo razem z Wami. Drapie się całkiem przyjemnie. 9 stopni wygranych od 5 zł do 75 tysięcy. Oczywiście wszystkim drapiącym życzę głównej wygranej albo chociaż większej niż zwrocik. Zdrapka prezentuje się całkiem przyjemnie. Nigdzie mi się jeszcze nie utworzyła linia, a mam zdrapkę z numerkiem 6, 20, 23 i 50. Może zacznijmy sobie od tej niezdrapanej. Motylka szukamy. Będę przesuwać, żebyście dobrze widzieli. Może od razu po dwa symbole. Klapki i rolki. Może włączymy lampkę. Tak, klapki i rolki. Klapki są. Rolki też. Jeszcze motylek niezdrapany się schował. Kolejne symbole to czapka i klucz. Klucz jest. Tutaj też. Tutaj również. Czapeczka jest tutaj. O, i klapki są tutaj. Klucza już tutaj nie ma. Kolejne dwa symbole to podkowa i moneta. Moneta jest. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie takie zdrapki, co się dłużej drapie, czy takie, co szybko można coś wydrapać. Tak, podkowa i moneta. Podkowa jeszcze jest tutaj. Monety nie widzę. Kolejne dwa symbole to księżyc i kości. Księżyc jest, kości też. Oczywiście szukajcie ze mną, bo ja to mogę pogubić.
Tak, dobra. Lećmy dalej. Popcorn i słonik. Popcorn, popcorn, popcorn. Popcorn jest tu. A czy słonika my gdzieś widzieliśmy? Chyba nie. No to kolejne dwa symbole to okulary i serduszko. Okulary są. Czy tutaj i tutaj. Serduszka nie widzę. Tu by się przydała korona. Jeszcze mamy parę. Jak myślicie, wpadnie coś czy nie? Gwiazda i lody. Gwiazda jest. Tutaj również. Ale lodów nie widzę. To słoneczko. Słoneczko jest tu. Tu. No tak, parę symboli by się nam przydało. Teraz poszukamy diamentu i dzwonu. Dzwon jest. Tutaj też jest dzwon. Diamentu chyba nie ma. No nic, kolejne dwa symbole. Tęcza i sakwa. Tu diamentu nie zdrapałam. No tu kraba nie było. Teraz szukamy diamentu i sakwy. Niestety nie ma. Dwa ostatnie symbole to wiatrak i parasol. Więc tak. Wiatrak jest. Parasol jest. Ale nie ma wygranej. Jak się nie pomyliłam oczywiście. Zaglądajcie razem ze mną. Tak mi się zdaje, że nie ma. Sprawdźmy kontrolny. Tak jest. Pusta zdrapeczka z numerem 50. No niestety, nie chcieli dać. Teraz zdrapeczka w połowie zdrapana już przeze mnie. Szukamy dzwonu. Jest dzwon. Tutaj dalej nie ma. Teraz ptaszek. Ptaszek jest.
Napiszcie, jaka pogoda u Was. U mnie wyjątkowo deszczowo. Teraz kwiatek. Kwiatek, kwiatek. Widzicie dobrze? Myślę, że tak. Nie ma kwiatuszka. Biedroneczka. Chyba nie widzę. Teraz krabik. Tu jest krabik razy dwa. Tu jest jeden krabik. Moneta. Nie widzę. Parasolkę. Mamy tutaj, mamy tutaj i mamy dwie tutaj. Baloniki może by wpadły. Ale wpadły klapeczki. O, parę symboli by było takich, co by coś dały, ale zobaczmy, tęcza. Tęcza jest. Ale tylko jedna. Księżyc. Czy tu był księżyc? Nie było. I ostatni symbol. Podkowa jest tu. Jest tu. Jest również tutaj. Nie ma roleki. Sprawdźmy kontrolne. T, A i R. No niestety, druga zdrapka pusta z nowego rzutu, a tu zostały tylko dwa symbole. I szukamy słonia. Słonia mamy tu. A tu nie zdrapałam klucza jeszcze. Teraz zauważyłam. Słoń, słoń i słoń. I jak myślicie, będzie coś, czy będzie lipa? Jest księżyc. I nie ma. Sprawdźmy kontrolne. Również kontrolna tam. No niestety, moje dzisiejsze zdrapki okazały się puste, ale chciałam Wam powiedzieć, że kupiłam nowe zdrapki za 15 i jedną starą za 5. I stara zdrapeczka dała mi wygrać 15 zł, więc nie jest źle, bo jestem tylko 5 zł w plecy. Stare linie okazały się hojniejsze. Zwróciły pieniążki za zakup nowych, więc jest ok. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!